W jaki sposób szkoła angażuje się w drugi Festiwal Nauki i Przedsiębiorczości?
No przede wszystkim jesteśmy bardzo zaszczyceni, że w tym roku odbywa się u nas inauguracja. Tutaj nasi wykładowcy i nie tylko przygotowali wiele ciekawych eksperymentów, pokazów, są też wystawy. Wykład inauguracyjny poprowadzi profesor Wioleta Patroniak z Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Udało nam się też zaangażować doktora Krzysztofa Gęsickiego z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, który poprowadzi bardzo ciekawy wykład pod tytułem Mgławice polarne. Dzięki tutaj też znajomości z Włocławskim Towarzystwem Astronomicznym będziemy mieli wystawę sprzętu astronomicznego, będzie wystawa fotografii studentki z Łódzkiej Szkoły Sztuki i Projektowania, będą eksperymenty prowadzone przez naszego wykładowcę Krzysztofa Gronta, również przez Jarosława Białobrzeskiego i studentów z samorządu studenckiego. Będzie również wystawa starych komputerów z lat 80., z lat 90., także będzie bardzo dużo się działo. No i może tak na zakończenie, żeby tutaj powiedzieć takie hasło, że nie samą nauką człowiek żyje. Będzie też sztuka pielęgnacji dłoni prowadzona przez Active Med, zaprzyjaźnioną także firmę. Będzie też jeszcze wykład otwarty prowadzony przez naszego wykładowcę, podsłuch komputerów, także bardzo, bardzo dużo ciekawych rzeczy będzie się u nas działo. Nasi wykładowcy są zaangażowani, także osoby z zewnątrz udało się tutaj zaprosić właśnie tutaj wykładowcę z UMK, studentkę z Łodzi i tutaj tym podobne.
A uczniowie z tej placówki w jakim stopniu będą brali udział?
Chłopaki z samorządu będą pomagali przy eksperymentach, czyli tutaj tych eksperymentach prowadzonych przez naszego wykładowcę, przez doktora Krzysztofa Gronta, z zakresu optyki, akustyki, fizyki, także oni będą w tym uczestniczyli, oni będą tutaj pomagali i także prawdopodobnie przy wystawie starych komputerów będą również przyjmowali grupy i opowiadali o tym wszystkim. No i oczywiście na inauguracji będą tutaj witali gości łącznie z nami.
A co sądzi Pani o koalicji szkół? Jak ona przyczynia się do edukacji i integracji uczniów, studentów?
No myślę, że to jest bardzo ciekawa idea, bardzo pożyteczna. Dzięki tutaj dzięki tej współpracy uczelni, młodzież, no i nie tylko młodzież, osoby z zewnątrz, wszystkie zainteresowane mają szansę wejść w mury każdej uczelni, zobaczyć, co się tutaj tak naprawdę dzieje, zapoznać się z tym bliżej, zobaczyć, jak funkcjonuje szkoła wyższa. No ja myślę, że to jest bardzo ciekawa inicjatywa skierowana dla wszystkich zainteresowanych i to jest na pewno bardzo cenne doświadczenie, jeżeli chodzi tutaj o współpracę wszystkich uczelni wyższych we Włocławku.
Dziękuję.